Hejka, witam dzisiaj się z wami w dość nietypowy sposób, bo dużo z was osób wie, że stąd się wyprowadziłam. Tak, to jest dla mnie też, to jest też dla mnie trudny moment. Dlaczego? Podjęłam aż taką drastyczną decyzję, żeby stąd się po prostu przeprowadzić. No ale po prostu, no życie się zmienia, ja też mam czegoś innego. Zobaczcie, padoki już opustoszały. Ale żeby nie było, to ta część zostanie u mnie w serduszku. Mam teraz nową, lepszą willę. O, tutaj zobaczcie. Tutaj jeszcze jest weterynarz, mogę wam pokazać. Oj. No, tutaj też trochę roboty było, tutaj się bardzo napracowałam. Na serwerze wszystko robiłam praktycznie sama. Nikt mi nie pomagał, bo no... Nikt mi nie pomagał, bo szczerze, no kto miałby tutaj mi pomagać? No, wszystko sama robiłam. Nie mam takich osób, które po prostu lubią budować. A tym bardziej, że gram na singlu, no to już w ogóle. I tam już troszkę widać i po prostu, no cóż, serwer idzie ku lepszemu, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Tam, o, już widzicie, że druga hala powoli powstaje. No to jest po prostu marzenie, które w ogóle nie myślałem, na kiedyś się spełni. Tutaj powstają jeszcze tak zwane stajnie. Też mam nie właśnie dwie. Są ze sobą tako delikatnie połączone. No i tak chyba będzie lepiej niż to rancho. No i tutaj jeszcze większe takich zmian. O, jest znowu jakieś lagi. Większe zmiany to takie, że miałam wam pokazać i się przeprowadziłam z tamtego domku. I oto jest moja chałupina. No, to cały czas jeszcze no ulega zmianom, ale myślę, że na pewno jest lepszy i lepiej niż tamten. Co było? Ocencie zresztą sobie sami. No też villagerom buduję wioskę od nowa, od zera. I co sądzicie? Lepiej w tamtym domku, czy w tym nowym? Dajcie znać. Tak jak mówię, pokazuję wam tylko fragment, proszę uprawić to sen ranczu. Musielibyście spędzić co najmniej godzinę. No i jest, jest, zwiedzać Adobe Pro.